Moi kochani, pojawił się konkurs Binance. Tak jak widzimy tutaj. Można wygrać cenne nagrody, wystarczy wziąć udział w konkursie, obejrzeć film,
Hi everyone, welcome to today's learn.
ukończyć kurs, można wygrać dziesięć tysięcy B N B. Co musimy zrobić? Klikamy w quiz. Link do tego quizu dam w opisie filmu pod spodem. Na początku quizu musimy połączyć swoje konto z kontem Google, ponieważ zapisuję postęp całego procesu właśnie w chmurze dysku Google. Więc tutaj, tak jak widzicie, jest to wymagane, musimy zrobić. Podajemy swój mail. Najlepiej ten, który mamy podany na giełdzie Binance. A jeśli nie macie giełdy Binance, to link jest też w opisie filmu. I co robimy dalej? Od, y, musimy odpowiedzieć na pytania. Pierwszą rzecz, jaką musimy wypełnić, na pewno podać identyfikator użytkownika giełdy Binance. Ten identyfikator możemy znaleźć tutaj pod tym linkiem. Przypuszczalnie będzie to ten identyfikator, jest ciąg liczby pod, tutaj pod tą nazwą User I D, użytkownik, I D użytkownika. Wklejamy sobie I D użytkownika tutaj w to pole i klikamy dalej. I teraz już jest, przechodzimy do samego quizu i musimy odpowiedzieć oczywiście poprawnie na zadane pytania. Pierwsze pytanie jest true, prawda? Pytanie numer dwa. To jest ta trzecia odpowiedź. Pytanie numer trzy. Druga odpowiedź jest prawidłowa. Pytanie numer cztery. Odpowiedź numer jeden. Pytanie numer pięć. E, wszystkie odpowiedzi w pytaniu numer pięć prócz tej środkowej są prawidłowe. Pytanie numer sześć. Odpowiedź pierwsza i ostatnia jest prawidłowa. Pytanie numer siedem. Odpowiedź środkowa to jest e, prawidłowa. Pytanie numer osiem. Odpowiedź ostatnia jest prawidłowa. Pytanie numer dziewięć. Odpowiedź środkowa zaznaczamy jako prawdziwa. Pytanie dziesięć. Prawda. True. Odpowiedź prawidłowa. Pytanie jedenaście. True to jest odpowiedź prawidłowa. Prawda. Pytanie dwanaście. Odpowiedź środkowa jest yy, odpowiedzią prawidłową. Pytanie trzynaście.
Zaznaczamy false jako, jako nieprawdziwe. Pytanie czternaście. Zaznaczamy wszystkie odpowiedzi oprócz tej środkowej. One są prawidłowe. Pytanie numer piętnaście. Zaznaczamy false. Pytanie numer szesnaście. Only told Binance. To jest odpowiedź prawidłowa. Pytanie siedemnaście. Zaznaczamy true jako prawda. Pytanie numer osiemnaście. All of the above. To jest odpowiedź prawidłowa. Pytanie numer dziewiętnaście. Zaznaczamy true. Pytanie numer dwadzieścia. Two Factor Authentication jest odpowiedzią prawidłową. Pytanie numer dwadzieścia jeden. Zaznaczamy wszystkie odpowiedzi oprócz pierwszej. Pytanie numer dwadzieścia dwa. Odpowiadamy true. Pytanie numer dwadzieścia trzy. Ozna- zaznaczamy odpowiedź ostatnią. Pytanie numer dwadzieścia cztery. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Pytanie numer dwadzieścia pięć, ostatnie. Zaznaczamy odpowiedź true jako prawdziwe. Przeszliśmy już do końca tego quizu. Klikamy prześlij. Quiz został zakończony. I dostaliśmy na koniec informację. Dziękujemy za wypełnienie quizu. Ucz się i zarabiaj z Binance. Ucz się i zarabiaj na temat oszustw kryptograficznych. Twoje zgłoszenie zostało zarejestrowane. Wyniki opublikowane zostaną piątego września, w piątek drugiego września i to już jest jakby ostateczny termin na ten quiz. I tak jak widzicie, rozwiązanie quizu było niezwykle proste. Pytania dotyczyły głównie kryptowalut i właśnie dziedziny i rynku związanym tematem kryptograficznym. Chciałbym tutaj jeszcze dodać, że bardzo niewiele czasu jest na rozwiązanie tego quizu. Na pewno wielu z Was nie zdąży, nie załapie się na tą nagrodę, ale naprawdę nie przejmujcie się. Binance ciągle pracuje nad nowymi takimi nowymi konkursami, nowymi jakimiś quizami, więc w przyszłości na pewno zdarzy się jeszcze wiele okazji na to, żeby zdobyć darmowe krypto, darmowe tokeny. Oprócz takich quizów jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Tu już jestem zalogowany na giełdzie Binance. Jeśli ktoś zdecyduje się na taką giełdę, to link macie poniżej w opisie filmu. Tutaj tylko jeszcze pokażę. Wchodzimy bezpośrednio już po zalogowaniu się w tą ikonkę po prawej stronie na samej górze i tutaj przechodzimy w taką zakładkę Centrum Zadań.
I ta tutaj zakładka Centrum Zadań świadczy o tym, że takich konkursów, takich różnego rodzaju możliwości do zdobycia nagród jest naprawdę dużo, naprawdę mnóstwo. Akurat na niektóre z nich się załapałem, na niektóre nie zdążyłem, nie wykonałem tych zadań. Zadania są zazwyczaj niezwykle proste. Tak więc trzeba być nastawionym pozytywnie na to, że jeśli nie ten quiz, to inny. To tyle w tym materiale. Jeśli materiał był ciekawy, pomocny, to daj łapkę w górę, zostaw suba. Będzie to motywacja dla mnie do nakręcenia kolejnego filmu, kolejnych jakichś materiałów. Zostawcie komentarz i do zobaczenia.